Nauka słówek, część druga. Zaczynamy. A jak artysta albo artystka. Może być rzeźbiarz, albo malarz, albo jeszcze ktośkolwiek zupełnie inny. A ty? Czy masz jakieś artystyczne hobby? Jasiu bardzo lubi malować farbkami.
Okay.
Painting.
The painting. There goes with the right hand.
Mm-hmm.
And maybe you're ambidextrous.
A jak artysta. B jak bombka. Najpiękniejsze są oczywiście te na choinkę. B jak bombka. C jak czapka. Już niedługo przyjdzie zima. Trzeba będzie wyciągnąć czapki, aby nam uszy nie zmarzły. C jak czapka. D jak dom. Może być duży lub mały, ale najważniejsze jest to, kto w nim mieszka. D jak dom. E jak Eskimos. Eskimosi mieszkają w Grenlandii. Jest tam bardzo zimno. E jak Eskimos. F jak fryzura. A ty jakie masz włosy? Długie czy krótkie? F jak fryzura. G jak góra. Lubisz chodzić na wędrówki w góry? Zobacz, jakie są piękne. G jak góra. H jak hamak. Czy kiedyś wylegiwałeś się na hamaku? Jest to bardzo relaksujące. H jak hamak.
I jak indyk. Indyk to bardzo ciekawy ptak. Ma śliczne czerwone korale wokół szyi. Czy widziałeś? I jak indyk. J jak jeż. Zobacz, jaki malutki. Ma bardzo ostre igiełki, więc trzeba uważać, jak się go dotyka. J jak jeż. K jak książka. Lubisz czytać książki?
Planets.
Jasiu bardzo lubi.
Saturn. Bottom. Slowly and slowing. Neptune, Uranus, Saturn, Jupiter, Mars, Earth, Venus, Mercury, planets, Sun, planet.
K jak książka. L jak lodówka. W lodówce trzymamy wyroby żywnościowe, tak aby się nam nie popsuły. L jak lodówka. M jak motyl. Zobacz, jakie mają przepiękne kolory. Trzymałeś kiedyś motyla w ręce? Trzeba być bardzo delikatnym. M jak motyl. N jak noga. Zobacz, jak dziewczynki ślicznie trenują balet. N jak noga. O jak ogon. Może być wiele różnych rodzajów ogonów. Zobacz. Na przykład ten lwi. O jak ogon. P jak plecak. Może być szkolny albo taki na górską wyprawę. A ty nosisz plecak do szkoły? P jak plecak. R jak rakieta. Jeździ się nimi w przestrzeń kosmiczną.
R jak rakieta. S jak skrzypce. Czy potrafisz grać na skrzypcach lub jakimś innym muzycznym instrumencie? S jak skrzypce. T jak trąba. Zobacz, jaką długą trąbę ma ten słoń. To jest również jego nos. T jak trąba. U jak uczeń. A czy ty jesteś już uczniem? U jak uczeń. W jak woda. Bez wody nie da się żyć. Pijemy ją codziennie. W jak woda. X i Y. Ja nie znam wyrazów, które zaczynają się na takie literki. A ty? Z jak zupa. Najlepsza taka, jak mama gotuje. Pycha. Z jak zupa. I to już cały alfabet. Lubiłeś? Subskrybuj.